Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kodmichdao, no i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę o zwiastunie eventu halloweenowego. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje w temacie wydarzenia halloweenowego, które pojawi się jeszcze prawdopodobnie w tym obecnym sezonie teraz, zaraz na samego koniec, ponieważ gracze poznali już mityczne bronie, nowych bossów oraz skiny, jakie trafią do sklepu z przedmiotami. No a wy, jak zawsze przed startem tego filmu, nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te cztery kozaki tutaj. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad pięćdziesiąt procent oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi, no i szczelcie tę łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. Dodatkowo teraz na ekranie macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie, inaczej nagroda mu przepadnie, a dzisiaj do wygrania macie trzysta V-dolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Migao dwa w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. A i dodam jeszcze szybko, że dzisiaj live pojawi się albo o godzinie czternastej, albo nie będzie go w ogóle, bo organizuję dzisiaj swoje urodziny i nie będzie mnie wieczorem po prostu w domu. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, w dosłownie każdym jednym sezonie w Fortnite pojawia się jakieś jedno wydarzenie, które również jest obchodzone na świecie i mowa tutaj o evencie wakacyjnym, świątecznym, wielkanocnym oraz halloweenowym. Jedno z tych wszystkich wydarzeń pojawi się w obecnym sezonie i mowa tutaj oczywiście o wydarzeniu halloweenowym, który jak co roku na świecie odbywa się dokładnie trzydziestego pierwszego października, a w grze jak zawsze pojawi się już kilka dni przed jego startem na świecie. Najdziwniejsze w tym sezonie jest to, że sam sezon kończy się zaraz trzeciego listopada, co oznacza, że sam event halloweenowy nie potrwa dłużej jak do tego dnia, ale rozpocznie się kilkanaście dni wcześniej, bo wszystko wystartuje już w połowie października. Już wtedy do gry zostanie wydana nowa aktualizacja, w której pojawią się wszystkie halloweenowe skiny, nowy boss na wyspie, nowe mityczne przedmioty, darmowe nagrody dla graczy, mnóstwo zmian na wyspie, a my gracze większość z tego już znamy. Wszystko to pojawiło się zaraz po starcie obecnego sezonu i jedną z najciekawszych informacji, jakie mamy poza jego datą startu, to co ciekawe nowy boss na wyspie, który pojawi się za jednego z obecnych bossów, który już tu jest od startu obecnego sezonu. Według plików gry mamy otrzymać nowego bossa wampira, a w karnecie bojowym mamy jednego skina, który ma edycję stylu na wampira, czyli właśnie Kado, i to właśnie on zmieni się na lunarnym lokum, co wiemy z samych plików i po podejściu do niego zobaczymy tam coś takiego. Co też ciekawe, według informacji, jakie podają leakerzy, sam boss ma mieć specjalną umiejętność, która ma nazwę wysysanie życia, która oczywiście będzie wysysała wasze H P, a dodatkowo sam wampir na pewno będzie bardzo szybki i trudny w zlikwidowaniu. Poza tym z gry zostanie usunięty jego mityczny przedmiot i zostanie zastąpiony całkowicie nowym mitycznym przedmiotem, który był już kiedyś w grze, ale nie był mitykiem i będzie to klinga kinetyczna, która również będzie wyglądała lekko inaczej. Jej wygląd został przedstawiony dokładnie tutaj i to właśnie tak ma prezentować się ta jego mityczna katana i będziecie mogli ją zdobyć zaraz po likwidacji, lecz w temacie samego Kado musimy sobie pozostać, bo w jego sejfach też zajdą zmiany. Jak dobrze wszyscy wiemy, na wyspie mamy obecnie sejfy od Kado z przedmiotami, które udało mu się ukraść podczas podróżowania w czasie i wraz ze zmianą Kado na wampira do gry zostaną dodane nowe mityczne przedmioty, które będą tylko na evencie halloweenowym.
Mowa tutaj o takich mitycznych przedmiotach jak Mroczny Tommy Gun Midasa czy inne wymienione w poście u tego likera i teraz nie wiadomo, czy same mityki zastąpią wszystkie obecne, które są na wyspie, czy trafią do puli z wszystkimi obecnymi. Wszystko w tym temacie będzie zależne od tego, jak fabuła sezonu się potoczy, więc ten temat jest nam na teraz nieznany, lecz wszystko wskazuje na to, że gracze zamiast wszystkich obecnych otrzymają te nowe i tych starych tam już po prostu nie będzie. Jak już jesteśmy tutaj przy temacie przedmiotów, to wraz z wydarzeniem halloweenowym do gry powróci kilka starych rzeczy do gry i mowa tutaj o takich rzeczach jak cukierki halloweenowe, miotła do latania, kosa, rzeczy z ubocza i dynietnica. Są to takie standardowe przedmioty, jakie powracają do gry na każde halloweenowe wydarzenie, więc teraz też wrócą, a dla takiego potwierdzenia to większość z tych przedmiotów zostało zaktualizowanych wraz ze startem tego sezonu i na pewno wtedy powrócą. Do tego wszystkiego do gry miały powrócić jeszcze chromowe rzeczy, ale zostały one dodane do trybu hordobicia, który również powróci do ogólnych trybów na to wydarzenie i to właśnie tam spotkacie większość starych broni, lecz będą one też dostępne na tej obecnej wyspie. Te, które pojawią się na wyspie, to dynietnica, cukierki halloweenowe, prawdopodobnie miotły oraz przedmioty z ubocza, a w trybie hordobicia pojawią się też te wszystkie same rzeczy, ale poza nimi spotkamy tam jeszcze inne, stare, takie przedmioty. Kolejna rzecz, którą my gracze co ciekawe znamy i wiemy, że pojawi się w grze z okazji nowego halloweenowego wydarzenia, to masa nowych jak i starych skinów, które swoim stylem będą bardzo mroczne i wszystkie stare skiny, które były na tym wydarzeniu, macie widoczne teraz w tle. Co jednak ciekawe, my gracze poznaliśmy już dwa skiny, jakie pojawią się w tym sezonie i będą całkowicie nowymi halloweenowymi skinami, a wszystko to pojawiło się przez jednego N P C ta na wyspie, który wspomniał nam kilka słów za dużo w swoim dialogu. A dokładniej po podejściu do Strażnika Miłości na wyspie dowiadujemy się, że on jak i rybka mają upiorną przeszłość, która wkrótce nadejdzie, a co ciekawe w niedawnych ankietach ze skinami pojawiły się mroczne wersje Strażnika oraz tej rybki. Tak więc to właśnie te dwa skiny, które widzicie teraz w tle, pojawią się w nowym wydarzeniu w sklepie z przedmiotami i spokojnie, bo poza nimi na pewno pojawią się jakieś inne skiny, ale ich na teraz nie znamy i poznamy dopiero po starcie tego wydarzenia. A i co najważniejsze w temacie skinów, to pamiętajcie, że one tak samo jak na wydarzeniu świątecznym pojawiają się w sklepie tylko i wyłącznie raz do roku i tylko niektóre z nich wracają, tak więc te największe perełki polecam wam zakupić. Jednakże to nie koniec rzeczy, jakie znamy i wiemy, że trafią do gry z okazji tego wydarzenia i jedną z kolejnych są nowe potwory oraz mgła, która również tak jak na każdym evencie halloweenowym ponownie może pojawić się na tej obecnej wyspie. Co do potworów, to one nie pojawią się na wyspie, bo są one dostępne w trybie hordobicia, który jest dostępny w grze, ale tylko jak dodacie ten tryb przez stronę internetową do ulubionych i to właśnie on powróci do ogólnych trybów na ten obecny event. Tak więc jeżeli będziecie chcieli zaczerpnąć trochę mrocznego klimatu, to będzie on stricte w tamtym miejscu i sama mgła jako jedyna może pojawić się na wyspie, bo ona co roku się pojawiała, ale same potwory i tak dalej będą dostępne tylko w tamtym trybie.
Szkoda trochę, bo jak dla mnie potwory na wyspie podczas rozgrywki oraz mgła dodawały takiego fajnego klimatu, a tak to otrzymamy w tym sezonie tylko jakieś dekoracje na wyspie, czyli jakieś pająki, pajęczyny, dynie i inne mroczne rzeczy, które będą na lokacjach. Skoro znacie już informacje w temacie nowego bossa wampira, znacie informacje na temat zmian w skarbcach i mitykach, znacie nowe przedmioty oraz nowe skiny, wypadałoby przejść do chyba najciekawszego tematu, czyli tematu darmowych nagród. A dokładniej w tym sezonie podczas eventu halloweenowego, tak samo jak w każdym poprzednim, do gry trafią darmowe nagrody, ponieważ zawsze jakieś były, tak więc teraz jak najbardziej też się mogą pojawić i na waszym miejscu spodziewałbym się nawet karnetu z darmowymi nagrodami. W tym rozdziale na sam koniec każdego sezonu pojawiało się jakieś małe wydarzenie z karnetem z nagrodami, więc jeżeli w trakcie trwania sezonu nic takiego się nie pojawi, to podczas eventu halloweenowego jak najbardziej może takie coś trafić do gry. Nie jest to na teraz pewne i gracze najbardziej spodziewają się zadań i jak najbardziej szanse na zadania są, tym bardziej, że w grze będzie tryb hordobicia, ponieważ to właśnie tam najprawdopodobniej będą do zdobycia wszystkie te nagrody. Co tam będzie dokładnie do zdobycia, tego wam na teraz nie powiem, bo nie znamy jeszcze dokładnych nagród, ale jestem pewny, że już po jakiejś kolejnej aktualizacji coś może się pojawić, bo ten sezon, jak dobrze wiemy, jest najkrótszym sezonem w całej historii Fortnite'a. Ja osobiście na waszym miejscu spodziewałbym się takich rzeczy jak kilofy, plecaki, emotki, sztandary i ogólnie takie małe przedmioty kosmetyczne, bo raczej wątpię, że pojawi się jakaś darmowa skórka, chyba że w grze pojawi się jakiś turniej. Podsumowywując, po dzisiejszym odcinku znacie wszystkie najważniejsze informacje w temacie eventu halloweenowego, który trafi do gry już na sam koniec obecnego sezonu oraz znacie wszystkie najważniejsze zmiany i nowości, jakie tam się pojawią. No a wy pamiętajcie, że o wszystkich najciekawszych zmianach i nowościach w temacie eventu halloweenowego, jak i całej tej reszty, jak zawsze będę starał was się informować na bieżąco, tak więc obserwujcie kanał Miigao, a na sto procent nie przegapicie żadnych nowych, kozackich i ciekawych informacji, bo filmy pojawiają się tutaj każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live pojawi się dzisiaj o czternastej albo nie będzie go w ogóle. No i nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao dwa, tak jak te cztery kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich najważniejszych informacjach w temacie eventu halloweenowego i czy waszym zdaniem wydarzenie to będzie kozackie i wprowadzi do gry wszystkie te ciekawe nowości, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dwudziestej trzydzieści. Yo!